Praca domowa. Klikając ikonę akcji, mogę przejrzeć pracę domową przed wysłaniem jej uczniom. Pracę domową udostępniam, klikając ikonę grupy. W oknie edycji pracy domowej mogę zmienić nazwę, dodać opis, wskazówki i terminy. Klikając OK, udostępniam pracę domową uczniom. Po zleceniu zadań mogę przejść do swojego kalendarza. W tym celu klikam zakładkę Kalendarz. System przechowuje tutaj wszystkie dane na temat materiałów, które udostępniłem moim grupom. Po najechaniu na ikonkę dokumentu z ołówkiem widzę informacje, które charakteryzują udostępniony materiał. Następnie przechodzę do zakładki Podręcznik Plus. W sekcji Aktywności znajdę informacje na temat wyników moich uczniów. Jest tu lista nazwisk uczniów, terminy i wyniki. Aktywności te mogę filtrować za pomocą ikonek nad tabelą uczniów.